Naprawdę za chwilę będzie dla was rosnącym workiem na wasze pieniądze, na wasze dochody, na czas waszej pracy. W związku z tym zacznijcie się już teraz rozglądać nad, za używanymi samochodami elektrycznymi. Zacznijcie więcej czytać o samochodach elektrycznych. Jeśli przeczytacie jakiekolwiek recenzje o tym, że to się nie da, albo że się wymienia te akumulatory co trzy miesiące, słuchajcie, to są wszystko brednie, które doprowadzają was właśnie do głupich decyzji. dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, co czytam w ciągu ostatnich sześciu lat o elektromobilności w Polsce, to są absolutnie brednie. Jeśli podejmujecie jakiekolwiek decyzje w oparciu o to, co czytacie na Wirtualnej Polsce czy na tego typu ogólnych portalach, uwierzcie mi, oni was dezinformują. Nie dlatego, że chcą waszego zła, nie dlatego, że chcą was skrzywdzić, tylko dlatego, że to po prostu klikacie. No, klikalność jest dzisiaj najważniejsza i nagle się okazuje, że jeśli coś klikacie, no to po prostu będziecie mieli tego więcej. Jeżeli bardziej was interesuje śmierć Diany kilkanaście lat temu, no to będziecie więcej takiego gówna dostawać, które kompletnie nie ma już wpływu na wasze życie. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to będzie także czas, w którym ja postaram się nagrywać trochę więcej materiałów poradnikowych. Bo też o to mnie prosicie i też wspierający na swoim zamkniętym forum dostępnym dla osób, które zdecydowały się na wspieranie mojego kanału, do czego gorąco oczywiście zapraszam, bo to im też pozwala na różnego rodzaju przedsięwzięcia. Powiem wam tak, coraz więcej jest tam informacji o tym, że chcielibyście zobaczyć, jak na przykład automatyzować niektóre rzeczy, albo czym jest magazyn ciepła. I tak jak patrzycie za... Widać? Mam nadzieję, że widać. Tak jak patrzycie za moimi plecami, elektrociepłownia <clears throat> Żerań, ona dzisiaj produkuje właściwie niewiele prądu, głównie produkuje ciepło dla Warszawy, dla części Warszawy i powiem wam, powinniście być mądrzejsi od nich. Powinniście dzisiaj zastanowić się, czy w waszym domu znajdziecie na przykład miejsce na pięćsetlitrowy baniak na ciepłą wodę, żebyście byli w stanie na przykład z nadwyżek energii cieplnej, a możecie mieć ją na przykład z solaru do ciepłej wody użytkowej albo z fotowoltaiki, żebyście byli w stanie tą energię przepakować i zmagazynować w postaci ciepła, żebyście mogli ją sobie wieczorem przy kąpieli swojej czy dzieci po prostu wykorzystać. Z mojego punktu widzenia bardzo chciałbym doprowadzić do tego, żebyście więcej oszczędzali, dlatego że najbliższe dwa lata to nie będą dla was lata, gdzie będzie wam przybywało pieniędzy, będzie wam ich ubywało, w związku z tym musicie się przed tym bronić. Jedyną mądrą drogą do szukania oszczędności jest zrozumienie problemu. Dlatego też będę starał się grać materiały bardziej poradnikowe, będę wam pokazywał, jak to działa u mnie w domu i czy na przykład pompa ciepła to rozwiązanie fajne czy nie fajne. Ale zanim dojdziecie do tego wszystkiego, zanim a, dojrzejecie do samochodów elektrycznych, do pomp ciepła, do magazynowania ciepła, a do ciepłej wody użytkowej, którą możecie mieć za darmo, jest jedna bardzo ważna rzecz i to powtórzę jeszcze raz. Styczeń, luty, marzec. Później wasze prawa jako prosumentów po prostu wam przepadną. Musicie to zrobić w ciągu najbliższych trzech miesięcy. Dzisiaj, jeżeli macie jakiekolwiek pieniądze, albo jeśli macie możliwość pożyczenia pieniędzy od rodziny, Pożyczcie te pieniądze, załóżcie fotowoltaikę na własnym dachu. To jest ostatnia chwila, w której możecie się bronić przed nadciągającą falą podwyżek. Ich będzie więcej, dlatego że jeśli prąd elektryczny wzrósł po zgodzie Urzędu Regulacji Energetyki o dwadzieścia cztery procent, a przypomnę, Tauron złożył swój wniosek o wzrost o czterdzieści osiem, o czterdzieści osiem procent. To to oznacza, że dzisiaj firmy energetyczne czekają do momentu, w którym rynek energii zostanie uwolniony i wtedy ta cena po prostu poleci jak rakieta. Po prostu jak rakieta. To jest w waszym interesie, żeby się do tego przygotować, bo jeśli tego nie zrobicie, to pamiętajcie o tym, jaka jest rola firmy energetycznej w waszym życiu. To jest monopolista, od którego nie możecie się tak łatwo po prostu wziąć i odłączyć, no bo jak wtedy zrobicie poranną kawę? Jak wtedy po prostu zrobicie dzieciakom, nie wiem, wieczorem coś do picia? Po prostu nie ma takiej opcji. No musicie mieć dostęp albo do gazu, albo do prądu. Część z was ma i do tego, i do tego, i do tego. I w ten sposób dochodzimy do momentu, w którym próbuję wam pokazać jedyną drogą ochrony waszych pieniędzy i jakości waszego życia, bo pieniądze nie są tak naprawdę przedmiotem tylko i wyłącznie do gromadzenia. One decydują o jakości waszego życia, o waszych wakacjach, o edukacji waszych dzieci, o tym, jak sami spędzacie czas, o waszym hobby, o następnych decyzjach inwestycyjnych, o czymkolwiek. Pamiętajcie o tym, że ludzie, którzy dzisiaj pracują w firmach energetycznych, takich jak gdzieś tam, <laughs> takich jak oni, tak? Oni zrobią wszystko, żeby pojechać na, na wakacje za wasze pieniądze. Oni zrobią wszystko, żeby na koniec pokazać wam, że nie dostaniecie nigdy żadnej podniżki. To będą wyłącznie podwyżki. Na koniec zobaczcie, że w całym dyskursie, który dzisiaj się toczy w parlamencie, w świecie mediów, o energetyce, o tym, czy Polska jest taka, czy inna, zobaczcie, że nikt w ogóle nie rozmawia o O Z E. Nikt. <clears throat> Ostatnie wypowiedzi, jakie słyszałem, to były jakieś odpryski u Hołowni czy u Tuska, gdzie mówili o tym, że no, no, niestety zabijamy O Z E. No zabijamy, no. Robimy to konsekwentnie, tak jak ja patrzę mniej więcej od jakichś ośmiu lat. Ledwo to O Z E się pojawiło w Unii Europejskiej, to właściwie wszystkim przeszkadza. Najpierw Ance Zalewskiej przeszkadzały wiatraki, później gościom z P S L u przeszkadzała fotowoltaika, dzisiaj PiSowi przeszkadzają prosumenci. Zobaczycie, co się będzie działo już za dwa trzy lata, kiedy część z was odkryje, jak dużą oszczędnością jest kupienie używanego samochodu elektrycznego i nagle się okaże, że ludzie od Obajtka zrobią wszystko, zrobią wszystko, żeby wam utrudnić kupowanie samochodów elektrycznych. Najbliższe trzy cztery lata to jest ten moment, w którym powinniście to rozważyć. No i co? Zaczynamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi <clears throat> w niewesoły sposób. Przypomnę, że codziennie umiera w Polsce praktycznie sześćset siedemset osób z powodu kowida. Szczepcie się. Ja wczoraj byłem z moimi dziećmi już na drugiej dawce i byliśmy z dziećmi w takim olbrzymim miejscu, chyba to jest Warszawa Włochy albo Warszawa Ursus. Była hala jakiegoś dużego supermarketu przerobiona na bardzo sprawne miejsce, gdzie to się po prostu dzieje błyskawicznie. Miałem okazję porozmawiać z lekarzami, którzy dokonują szczepień i podczas gdy jeden z lekarzy bajerował moją siedmioletnią córkę, żeby ją tam jakoś odwrócić jej uwagę i żeby ją dziabnąć, To drugi lekarz opowiadał mi o tym, na pytanie mi odpowiadał, czy przychodzi ktoś, kto się przyznaje do tego, że przychodzi po pierwszą dawkę, czyli czy osoby dorosłe przychodzą tam, żeby się zaszczepić. On mówi, proszę pana, zdarzają się pojedyncze przypadki. Wczoraj miałem zaledwie dwa i to są ludzie, których prawo, najczęściej niepolskie, zmusza do szczepienia. Czyli na przykład jeśli jest pan kierowcą ciężarówki, a chce pan pojechać do jakiegoś kraju i tam jest obowiązek, no to po prostu wtedy z dużym trudem człowiek przychodzi, mówi, potrzebuje to pierwszą dziabę. Co to oznacza dla was? Dla was myślących oznacza to, że ludzie, którzy do tej pory się nie zaszczepili, nadal tego nie robią. Dla was to oznacza, że nigdy nie wiecie, który z ludzi, z którymi jesteście, nie wiem, w autobusie, w pociągu, w tramwaju, w metrze, nie wiecie, który z nich, a to jest czterdzieści procent z nich, jest niezaszczepiony. Nie wiecie, który z tych ludzi ściągnie na was omikrona, od którego zwyczajnie się umiera. Te sześćset osób dziennie to nie są osoby przypadkowe. Dlatego szczepcie się. Jeśli znacie kogoś, kto się nie zaszczepił, ciśnijcie go po prostu o szczepienia. Jeśli macie wpływ na jakiekolwiek dzieci pod tytułem wychowujecie te dzieci albo, nie wiem, no jesteście wujkiem takich dzieci, kimkolwiek takim, to nawet jeśli rodzice tego dziecka się nie zaszczepili, zróbcie wszystko, żeby przekonać rodziców, że to dziecko zasługuje na to szczepienie. I wreszcie na koniec pamiętajcie o tym, że przechodzimy powoli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do okresu, w którym musicie bardziej zadbać o siebie. Nie w sensie zdrowotnym, ale w sen-, takim sensie gospodarczo-ekonomicznym. Pamiętajcie o tym, że dzisiaj rząd kompletnie oderwał się od realu. Dzisiejsi rządzący kompletnie oderwali się od życia, które prowadzicie wy. Dzisiejsi rządzący mają w dupie wasze wątpliwości, wasze składki, wasze plany. Oni to kompletnie mają gdzieś. Ich interesuje tylko i wyłącznie ich cel, aby utrzymać się u władzy, korzystając z poparcia społecznego najgłupszej, najniższej części społeczeństwa. Więc jak myślicie, te ich decyzje będą kierowane czym? Waszymi mądrymi wyborami? Czy głupotą tych mas? No niestety tą głupotą. Więc to, co dzisiaj możecie zrobić, to jak najszybciej się zabezpieczyć. Własne źródło energii, własny samochód elektryczny, szukajcie oszczędności na energii cieplnej. To są podstawowe trzy rzeczy, do których się będę odwoływał w tym roku. Dla tych z Was bardziej ambitnych na tych zamkniętych forach dla wspierających, gorąco zapraszam. Będę starał się opowiedzieć o magazynowaniu energii elektrycznej, bo wbrew temu, co opowiadają różni luminarze energetyki obywatelskiej, cały czas energia elektryczna i jej magazynowanie w Polsce się opłaca, a będzie się opłacało coraz bardziej. I wreszcie ostatnia rzecz. dwa tysiące dwudziesty drugi rok to jest rok, w którym będę Was zachęcał do większego czytania. Żebyście więcej poświęcali czasu na czytanie, mniej na oglądanie telewizji. Żebyście szukali wiedzy w źródle pierwotnym, a nie wiedzy